Cześć, witajcie, ja nazywam się Adam Kotleszka, a wy oglądacie kanał Zawód Typer. Spotykamy się tutaj po to, żebym opowiedział wam trochę o egzotycznej piłce. Tym razem będzie o dużej egzotyce, która pojechała na duży piłkarski turniej. Zapraszam.
Zawód Typer. Największa społeczność bukmacherska w Polsce.
Słuchajcie, pierwsza rzecz. Dzisiaj będziemy rozmawiać sobie o reprezentacji Tahiti. Dokładnie o reprezentacji Tahiti z 2013 roku, a konkretnie o tym, jak ta malutka wysepka wzięła udział w olbrzymim turnieju, jakim jest Puchar Konfederacji. Ja wiem, Puchar Konfederacji, ktoś może psioczyć, że to turniej taki zastępczy, drugiej kategorii i już w dodatku nieistniejący. Natomiast dla Tahiti pojechanie na Puchar Konfederacji i możliwość zmierzenia się z takimi reprezentacjami jak Hiszpania, Urugwaj czy Nigeria, to była rzecz olbrzymia. W 2013 do czegoś takiego doszło. Tahiti obecnie zajmuje 161 miejsce, jeżeli chodzi o ranking FIFA, natomiast najwyżej byli na miejscu 115. W czasie Pucharu Konfederacji, czyli w tym 2013, zagrali z miejsca 138. Nigdy wcześniej i coś czuję, że jeszcze przez wiele lat później żadna reprezentacja z tak niskiego rankingu FIFA nie wzięła udziału w Pucharze Konfederacji. Tahiti w dodatku nawet nie jest oficjalnie krajem. Oni są po prostu częścią Polinezji Francuskiej, a więc też są zależni od Francji bardzo mocno. Tahiti to jest największa wyspa Polinezji Francuskiej. Częściej, zdecydowanie częściej niż w piłkę nożną taką na trawie, gra się tam w beach soccer. W dodatku w ten beach soccer Tahiti wcale nie jest słabiakiem, bowiem dwa razy reprezentacja Tahiti dochodziła do finału Mistrzostw Świata w beach soccerze. Raz nawet go organizowała. Co prawda te dwa finały Tahitańczycy przegrali, natomiast sam udział, samo dojście do finału Mistrzostw Świata rzecz niebagatelna. Rok wcześniej, przed 2013, kiedy zakwalifikowali się na Puchar Konfederacji, Tahiti wygrało Puchar Narodów Oceanii. To są takie mistrzostwa Europy, tylko że w Oceanii. Rozumiecie. W Oceanii stając się wówczas pierwszą drużyną spoza Australii lub spoza Nowej Zelandii, która wygrała ten turniej. Wcześniej do tej pory tylko, a właśnie Australijczycy i Nowozelandczycy zdobywali Puchar Narodów Oceanii, czy też Puchar Oceanii, jak to się po prostu wcześniej nazywało. To była też oczywiście kwalifikacja do tego, żeby pojechać w 2013 roku na Puchar Konfederacji, który odbywał się w Brazylii. Jak wiecie, Puchar Konfederacji to jest taki turniej, który miał być zawsze sprawdzianem dla miasta, czy generalnie dla państwa gospodarza przed mundialem. W 2014 Brazylijczycy mieli organizować Mistrzostwa Świata, no i w 2013 gościć u siebie właśnie Puchar Konfederacji.
O tym, jak niewielu Tahitańczyków gra w piłkę nożną, niech świadczy fakt, że w drodze do tego Pucharu Konfederacji musieli pokonać m.in. reprezentację Samoa. I wygrali 10-1. I to wcale nie jest takie szokujące, jak bardzo by się mogło wydawać, bowiem Samoa to jest generalnie jedna z najsłabszych reprezentacji na świecie. Natomiast zmierzam do czegoś innego. 9 z tych 10 goli dla reprezentacji Tahiti zdobywali ludzie o nazwisku Teo. I to wcale nie był przypadek. To nie była zbieżność nazwisk, bowiem to jest rodzina. To wszystko jest rodzina. Bliźniacy Lorenzo i Alvin zdobyli odpowiednio 4 gole i 2 gole. Ich starszy brat Jonathan Teo zdobył także 2 razy. Ich kuzyn Teuni dołożył jeszcze jedno trafienie. Więc bracia Teo, którzy no, właściwie reprezentacja złożona niemal tylko z braci. Trochę wyolbrzymiam, natomiast no, sam fakt, że tutaj sami właściwie wszystko zostaje w rodzinie, <laughs> w reprezentacji Tahiti już jest naprawdę wielką rzeczą. Tahitańczyków takich oficjalnie zarejestrowanych, którzy grają w piłkę profesjonalnie lub amatorsko, jest zaledwie kilkadziesiąt tysięcy, więc naprawdę bardzo, bardzo mała liczba. W finale Pucharu Oceanii Tahitańczycy powinni oczekiwać za rywala Nową Zelandię, bo Australijczycy, jak wiecie, już od 2006 roku nie grają w tych rozgrywkach. Natomiast wtedy Tahiti trafiło na kogoś innego, na Nową Kaledonię, więc to było już pewne, że będziemy mieli sensacyjnego mistrza Oceanii, że bardzo mała drużyna pojedzie na Puchar Konfederacji. Natomiast no, Nowa Kaledonia wcześniej odprawiła właśnie Nową Zelandię i to oni byli faworytem tego finału. Wydawało się, że Tahiti no, raczej przegra z Nowokaledończykami. W ogóle paradoksalna sprawa, że akurat Tahiti i reprezentacja Nowej Kaledonii musiały ze sobą mierzyć się w finale, ponieważ de facto obie te reprezentacje są tylko lub aż, no zależy jak to nazywać, francuskimi koloniami zamorskimi. Więc taki najważniejszy mecz dla siebie, dwa terytoria zależne od Francji grały w ogóle na drugim końcu świata, na drugim końcu globu od Francji patrząc oczywiście. No i de facto to były zdecydowanie najważniejsze mecze i w historii reprezentacji Tahiti, i w historii reprezentacji Kaledonii, Nowej Kaledonii, przynajmniej do tego 2013 roku. Ostatecznie Tahiti wygrało 1-0 po bramce Stevie'ego Chong Hue. No i to był wtedy, no tamten moment, najważniejszy gol dla reprezentacji Tahiti w całej jej historii. Tahitańczycy stali się tym samym jedyną reprezentacją w historii, pierwszą i jedyną do tej pory i też myślę, że tego już się nie uda pobić, bowiem Puchar Konfederacji nie będzie rozgrywany. Zagrali na Pucharze Konfederacji, a nigdy nie zagrali na Mundialu. Nie mylcie Tahiti z Haiti. Haiti grało na Mundialu, nawet my coś o tym wiemy, bo udało nam się ich rozbić. Natomiast Tahiti to jest troszeczkę inna historia. Do grupy reprezentacja Tahiti trafiła z Hiszpanią, Urugwajem i Nigerią.
No i cóż, tak naprawdę do jakiejkolwiek grupy by nie trafili, nie mieliby łatwej przeprawy i na pewno nie byliby faworytem w żadnym meczu. Nikt nie dawał szans Tahiti na to, że wyjdą z grupy. Zakłady, i to naprawdę takie dobrze płatne, były o to, czy Tahiti w ogóle zdobędzie bramkę na tym turnieju. Pierwszy mecz reprezentacja Tahiti miała zagrać z Nigerią, a więc to miał być ten mecz, w którym no, jeżeli ktokolwiek myślał o tym, żeby wyjść z grupy, to trzeba było go po prostu wygrać. Natomiast zanim ten turniej, trzeba było jeszcze powołać piłkarzy. Selekcjoner reprezentacji Tahiti to Eddie Etaeta, tak nazywa się ten pan. Miał mega komfort, słuchajcie, nie musiał latać po całym świecie, nie musiał sprawdzać piłkarzy, nie musiał szukać, wiecie, kontaktów na całym świecie, bo jego piłkarze nie grają na całym świecie. Jego piłkarze grają w lidze tahitańskiej, która jest półprofesjonalną ligą. Mało który zawodnik tam utrzymuje się tylko z piłki, jeżeli w ogóle obecnie, więc no, mógł po prostu iść na jedną kolejkę Ligi Tahitańskiej i obejrzeć wszystkich kandydatów do gry w reprezentacji, co jest nie lada komfortem, więc no, tak właśnie zrobił. Wszyscy powołani piłkarze grali w rodzimej lidze, w dodatku głównie w dwóch największych klubach w lidze Tahiti, to jest AS Dragon i AS Tefana. AS Dragon miał 11 piłkarzy w reprezentacji, 7 pojechało z drużyny AS Tefana. To są takie dwa najbardziej utytułowane kluby, jeżeli chodzi o Ligę Tahitańską. Polecam sprawdzić ich herby. Naprawdę bardzo, bardzo ciekawe. Ja już zapowiadałem Wam, że na moim kanale Adam Kotleszka, na tym kanale YouTube też będzie film o ciekawych piłkarskich herbach i na pewno tych tahitańskich tam nie zabraknie. W kadrze reprezentacji Tahiti na Puchar Konfederacji był jeden, jedyny wyjątek, z legenda tamtejszej piłki, piłkarz, którego możecie kojarzyć, jeżeli śledzicie Ligę Francuską, Marama Vairua. To jest, wtedy to był 33-letni zawodnik, który od 15 lat grał zawodowo we Francji. Zawodowo, rozumiecie? Czyli nie musiał jeszcze być kelnerem ani rybakiem. Mógł zajmować się tylko i wyłącznie piłką i występował na najwyższym poziomie właśnie w lidze francuskiej. Grał w klubach takich jak Nantes, Nicea, Lorient, Nancy czy Monaco, a więc naprawdę duże firmy. To nie było tak, że grał gdzieś tam w trzeciej lidze francuskiej. Swego czasu Marama Vairua strzelił nawet bramkę w Lidze Mistrzów. Nie powiem Wam z kim, nie powiem Wam kiedy. To jest zadanie dla Was, piszcie w komentarzach. Kiedy Tahitańczyk zdobył bramkę w Lidze Mistrzów, co to był za mecz i przeciwko komu zdobył tego gola Marama Vairua i dla której drużyny? Dajcie znać w komentarzach. Vairuę możecie kojarzyć z jego takiej bardzo charakterystycznej cieszynki po golu, bo on trochę tych bramek we Francji strzelił, więc miał okazję, żeby je zaprezentować. Po każdym strzelonym golu udawał, że wiosłuje, jakby wiosłował kajakiem czy też kanu. To jest oczywiście bardzo popularny sport generalnie na Tahiti, sport numer jeden de facto, a nie piłka nożna, tylko wyścigi takich kadłubowych łodzi. Nie jestem ekspertem, jak to się nazywa. Natomiast na Tahiti to jest faktycznie najpopularniejszy sport. No nie tylko sport, to jest część tahitańskiej kultury. Vairua kończył karierę na Tahiti.
I dziś jest prezydentem klubu, właśnie AS Dragon, czyli tego jednego z dwóch największych klubów na Tahiti. I tutaj mała dygresja. Przeglądając sobie tę reprezentację Tahiti, przygotowując się do tego materiału i generalnie śledząc reprezentację Tahiti, naliczyłem, uwaga, 10 piłkarzy z Tahiti, którzy mieli obywatelstwo i polecieli grać za granicę profesjonalnie w piłkę w całej historii. 10, rozumiecie? To nie tak, że 10 było z kadry na Puchar Konfederacji, tylko w całej historii Tahiti 10 piłkarzy było zawodowcami, grało gdzieś za granicą, więc no, ale nikt nie był taki jak Marama Vahirua, który grałby tyle lat właśnie na najwyższym poziomie w Europie. Kiedyś był jeszcze Pascal Vahirua, natomiast z nim jest trochę inna historia. To był starszy kuzyn Maramy. On bardzo szybko wyjechał z Tahiti. Został wypatrzony bowiem przez legendarnego Guy Roux. Na pewno kojarzycie trenera kiedyś lata szkoleniowca w Auxerre. Guy Roux był na Tahiti na wakacjach. Wypatrzył właśnie tego chłopaka, który grał gdzieś na plaży w piłkę nożną. Zaprosił go na testy do Auxerre. On miał wtedy 16 lat, Vahirua, no i przyjął się. Został w Auxerre, grał tam przez 10 lat. Nazbierał prawie 400 występów w Ligue 1. Pojechał nawet z reprezentacją Francji na Euro 92. O nim też kiedyś zrobię film na moim kanale, więc możecie zostawić suba przy okazji, jeżeli lubicie słuchać takich historii. Wracając jednak do Pucharu Konfederacji w 2013 roku, Tahiti na turniej pojechało, mając w kadrze, uwaga, listonosza, kuriera, bankiera czy też hydraulika. Oni wszyscy pałali się właśnie tymi zawodami, plus jeszcze grali popołudniami, czy też raczej wieczorami, bo na Tahiti ciężko trenować po południu, wieczorami albo wczesnym rankiem. Tak się trenuje w piłkę nożną na Tahiti. No, piłka nożna była dla nich po prostu dodatkiem. Marama Vahirua, pytany o szansę swojej reprezentacji podczas Pucharu Konfederacji, mówił tak: rywale będą grali w każdym meczu z nami o zwycięstwo i o jak największy wynik, natomiast my będziemy grali o ich koszulki. Już dogadujemy się między sobą, kto będzie mógł wymienić się z jakim piłkarzem w reprezentacji Hiszpanii, czy też w reprezentacji Urugwaju. Ciekawe podejście, natomiast jeżeli to jest dla Was mało, to dodam tylko kilka następnych smaczków z reprezentacji Tahiti, która leciała na wielki turniej. Kapitan, bo co ciekawe nie Marama Vahirua był kapitanem, tylko Nicolas Valar, zapytany o to, co się zmieniło w ich życiu przed udziałem w tym turnieju, odpowiedział, że dostajemy dużo więcej zaproszeń od ludzi obcych totalnie na Facebooku, więc taka namiastka sławy dla piłkarzy reprezentacji Tahiti. Co ciekawe, Tahiti pomimo niedostatku profesjonalnych piłkarzy miało w swoim sztabie taką osobę, która szumnie była nazywana media officerem. Był nim Oliver Hook, ten sam, który przyleciał z reprezentacją Tahiti, ale tą młodzieżową, do Polski w 2019 roku na Mistrzostwa Świata do lat 20. Przypominam, że Tahiti też tam zagrało. Miałem przyjemność komentować tamten turniej, pracować przy nim i właśnie przygotowując się do meczu w reprezentacji Tahiti, nawiązałem kontakt z panem Olivierem.
Więc bardzo ciekawa postać swoją drogą. Natomiast opowiedział mi ciekawą historię wtedy, że jadąc na Puchar Konfederacji, on musiał uczyć zawodników takich podstawowych pojęć jak mix zona, jak konferencja pomeczowa, jak zawodnicy mają się podczas tych właśnie wydarzeń zachowywać, bo oni nigdy wcześniej nie mieli z czymś takim styczności. Argumentował to tym, że na Tahiti są tylko dwie małe stacje telewizyjne, jedna lokalna gazeta, a więc niektórzy piłkarze nigdy w życiu nawet nie wiedzieli, co to jest konferencja prasowa, nigdy czegoś takiego mogli nie widzieć na oczy. Rozumiecie, oni mieli jechać grać wielki turniej, totalnie profesjonalny, no bo Puchar Konfederacji jak najbardziej takim należy nazywać, natomiast nie mieli pojęcia, co to jest konferencja prasowa. Takie czasy, taka reprezentacja. W pierwszym meczu reprezentacja Tahiti grała z Nigerią, a więc teoretycznie z tym rywalem, no, którego trzeba byłoby ograć, jeżeli chcieliby wyjść z grupy. Na początek dobrze byłoby nie stracić zbyt wielu goli, najchętniej w ogóle żadnego. Udało się to przez 5 minut. Przez 5 minut reprezentacja Tahiti z Nigerią gola nie straciła. Wtedy samobójcze trafienie zanotował ich kapitan Nicolas Valar, ten, który mówił, że dostawał dużo nowych zaproszeń na Facebooku. Myślę, że po tym samobuju mógł dostać ich nawet jeszcze więcej w sumie, bo stał się znowu jeszcze bardziej sławny. Jego nazwisko trafiło do notesu arbitra tamtego spotkania. Kolejne gole padały po bardzo prostych indywidualnych błędach poszczególnych zawodników reprezentacji Tahiti. A dokładnie, słuchajcie, po błędach pracownika budowy i nauczyciela WF-u, bo właśnie takimi zawodami pałali się defensorzy reprezentacji Tahiti. Ale to wszystko absolutnie nie miało znaczenia w 54. minucie tamtego spotkania. Wtedy Jonathan Theo, o którym już Wam wspominałem, jeden z tej rodziny Theo, która strzeliła 9 z 10 goli przeciwko Samoa, Jonathan Theo zdobył bramkę. Zdobył bramkę dla reprezentacji Tahiti. Nie miało znaczenia to, że Tahiti wcześniej straciło 3 kuriozalne gole. Nie miało znaczenia to, że i tak tego meczu już nie wygrają, że przegrają go pewnie wysoko. Ważne było to, że w 54. minucie Marama Wairua tak dobrze dośrodkował z narożnika, z rzutu rożnego, że właśnie obrońca tahitańskiego AS Stefana trafił głową piłkę do siatki, więc no wielka rzecz. Swoją drogą ten klub AS Stefana, o którym już Wam kilka słów powiedziałem, podpisał umowę współpracy ze francuskim Saint-Étienne, ale to już w ogóle opowieść na inną historię, na inny film. Na moim kanale pewnie też niedługo to będzie, więc warto. Wróćmy jednak do Pucharu Konfederacji i do Theo. Cała drużyna rzuciła się na Tahitańczyka, żeby po chwili świętować w typowo tahitańskim stylu. I to była piękna celebracja. Myślę, że najpiękniejsza w całym tym turnieju. Oczywiście udawali, że płyną kanu. To był mniej więcej ten ruch. Polecam zobaczyć tego gola. No przepiękna, przepiękna celebracja, taka pokazująca prawdziwą kulturę Tahiti i to, jakim specyficznym miejscem na świecie to jest. Tam nie każdy może umieć grać w piłkę, natomiast każdy, nawet mały dzieciak już bardzo szybko jest uczony, jak pływać właśnie na kanu. Radość z tego gola trwała dokładnie 15 minut, bo nie dość, że po kwadransie Nigeryjczycy zdobyli gola na 4-1, to jeszcze do siatki trafił nie kto inny, a Jonathan Theo. Tak, <laughs> Tahitańczyk w zamieszaniu pod własną bramką zdobył gola samobójczego. Tym samym, pewnie nieświadomie, ale kolejny raz Tahiti zapisało się w historii Pucharu Konfederacji, bowiem to był pierwszy zawodnik, który w jednym meczu trafił do bramki rywala, a także do swojej bramki, więc zdobył i samobuja, i takiego prawdziwego, może prawdziwe to jest złe określenie, ale no, dobrego gola, pozytywnego, do pozytywnej bramki, czyli do bramki przeciwnika. Tahitańczycy jak już przyjechali na turniej, to postanowili zaznaczyć swoją obecność naprawdę bardzo mocno. Tahiti przegrało tamten mecz właśnie 1-4, więc naprawdę to był niezły wynik, patrząc z ich perspektywy. Bohater meczu, a więc Theo, ten, który strzelił te dwa gole, powiedział po spotkaniu, że zasłużyliśmy na porażkę, ale pokazaliśmy światu, że potrafimy grać w piłkę. Zasłużyliśmy sobie na tego jednego gola i go po prostu strzeliliśmy. Zapytano tego samobuja, powiedział, że cóż, taka jest piłka. Nie mógł tego zapobiec, tak po prostu wyszło. Nie wyglądał na specjalnie przejętego, bardziej był zadowolony z tego, że udało się zdobyć tego prawdziwego gola, dobrego, tak bym powiedział, pozytywnie podszedł do tej całej sprawy Jonathan Theo. Selekcjoner reprezentacji Eddie Etaeta po tym meczu prawie płakał ze szczęścia, nie przesadzę, jeżeli tak powiem. Jego słowa dokładnie brzmiały tak, że do tej pory oglądaliśmy wielkie mecze w telewizji. Teraz mogliśmy zostać aktorami w tych wielkich meczach, bo sami w nich zagraliśmy. I to jest chyba najlepsze podsumowanie tego, jak reprezentacja Tahiti podchodziła do tego turnieju. 3 dni później Tahiti przegrało z Hiszpanią 0-10. Kolejne 3 dni później przegrało z Urugwajem 0-8. Ale nikogo to nie obchodziło. Na pewno nie Tahitańczyków. Oni mieli to, co chcieli. Zdobyli gola na Pucharze Konfederacji, a po meczach z Hiszpanią i Urugwajem mogli wymienić się koszulkami ze swoimi piłkarskimi idolami z reprezentacji Hiszpanii czy właśnie reprezentacji Urugwaju. Oni mieli ten moment chwały taki, jakby co najmniej ten puchar wygrali, więc no, przepiękna historia. Teraz pytanie do Was. Jak potoczyły się losy Tahitańczyków po tym Pucharze Konfederacji? Czy któryś z nich po tym turnieju wszedł do większej piłki? Czy któryś z nich podpisał lepszy kontrakt? Dajcie znać, czy śledziliście tę historię, a może teraz zachęciłem Was do tego, żebyście to zrobili. Piszcie w komentarzach. Może któraś historia Was szczególnie zaciekawiła. Jeżeli tak, to ja chętnie nagram o tym film. Generalnie dajcie info w komentarzach, o jakiej egzotycznej drużynie chcielibyście, żebym nagrał kolejny film. Czy na Zawód Typer, czy na moim kanale. Piszcie w komentarzach koniecznie.
No i też podajcie dalej ten film, bo o ile sama reprezentacja Tahiti pewnie nie wszystkich interesuje, tak jednak ten występ na Pucharze Konfederacji rzecz zdecydowanie wielka i chyba warto, żeby więcej osób ją poznało, więc zostawcie suba na moim kanale, zostawcie suba na kanale Zawód Typer, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście i jeżeli ktoś ma ochotę, to zapraszam na mój Instagram, Adam Kotleszka, tam łatwo się ze mną skomunikować, więc trzymajcie się, mam nadzieję, że do szybkiego zobaczenia i zostawcie suba i łapkę w górę. Na razie.